I stało się. Wojna faktycznie oficjalnie, prawdopodobnie się skończyła. Dzisiaj porozmawiamy o Call of Duty oraz Battlefieldzie sześć. Jak król spadł z tronu i jak błazen udowodnił swoją wartość. No i stało się, moi drodzy. Szczerze mówiąc, to nie tak, że ja się jakoś cieszę i celebruję fakt, że Call of Duty wygrało, no bo liczby nie kłamią, na ten moment przynajmniej liczby nie kłamią. Patrząc po statystykach, choćby na tym Steamie, bo wiadomo, kiedyś się mówiło tak, że Call of Duty na Steamie ma tyle i tyle widzów, ha ha ha, no wiadomo, że Steama nie można tylko brać pod uwagę przy kodzie, no bo mamy Battle kropka neta, na którym najczęściej ludzie grają, mamy teraz Game Passa, na którym ja osobiście gram, mamy też PlayStation i Xbox, gdzie Call of Duty często jest numer jeden i numer dwa przez cały czas, niezależnie od tego, czy wyszedł Battlefield, czy też nie. W każdym razie, biorąc nawet pod uwagę tego Steama, na którym Battlefield sześć miał naprawdę bardzo dobre wyniki, Call of Duty właśnie pobiło Battlefielda jakiś czas temu. Te screeny tutaj, które widzicie teraz, są z dzisiaj. Zrobiłem screen z dzisiaj. Od jakiegoś dłuższego czasu na samym chociażby Twitchu faktycznie ten Call of Duty yy, wygrywał z Battlefieldem. I wtedy pojawił się jakby taki komentarz, no bo w Battlefielda się gra, a nie ogląda. No to nie do końca tak wygląda, moi drodzy, no bo jednak jest ta korelacja między oglądaniem, czyli zainteresowaniem, a graniem mimo wszystko. I teraz tak, to nie tak, że ja się ponownie cieszę, bo ja się osobiście cieszyłem z premiery Battlefielda, mimo że ja fanem Battlefielda nigdy nie byłem i próbowałem być, w sensie, że przez pierwsze dwa tygodnie grałem i finalnie się okazało, że ta gra po prostu nie jest dla mnie, była po prostu dla mnie nudna i skończyłem z Battlefieldem. Później grałem w tego RedSeca, również dałem RedSecowi dwa tygodnie i mimo, że miało to potencjał, to finalnie tam były poszczególne rzeczy, które po prostu sprawiały, że ostatecznie nie miałem fanu z tej gry i tylko i wyłącznie czekałem na sam endgame. Czyli sama końcówka jakby meczu była dla mnie ekscytująca, reszta to była flaki z olejem. No i rzeczy, które mi się po prostu, poszczególne rzeczy, które mnie tam denerwowały. I sama ta obietnica czy perspektywa zmiany i poprawy niestety nie starczyła. I, i tutaj jakby jest to ciekawe zjawisko, bo z kodem mieliśmy tak, że często dostawaliśmy niepełny produkt. Niezależnie od tego, co się stało, jest termin, dostajemy gówno, ale dostaliśmy, tak? W tym przypadku dostaliśmy dosyć fajny produkt, bo Battlefield sześć był dosyć solidną grą, która miała tam swoje problemy, ale nie były, nie były to na tyle duże problemy, żebyśmy stwierdzili, że ej, dostaliśmy grę, która jest kompletnie popsuta. Ale to polega na tym, że z czasem tych problemów się pojawiało coraz więcej i coraz więcej. Każda aktualizacja naprawiała coś i kreowała kolejny problem. No, mamy powtórkę z rozrywki, jeżeli chodzi o koda, no bo w kodzie mieliśmy e, podobną sytuację. Natomiast Tyle, ile było hejtu na Black Ops siedem, tak ta gra działała. Tak? Większość problemów, które zawsze były w kodzie, które sprawiały, że ten kod był niegrywalny, no okazało się, że po prostu w Black Ops siedem nie ma. Wiadomo, że tam jakieś marginalne błędy, bugi tego, ale były dosyć szybko naprawiane. I <coughs> przepraszam, ogólnie rzecz biorąc, gra była dobra, działająca. Ja, ja od razu powtarzam, mi się Black Ops siedem podoba. Przechodzę na Black Opsa siedem i kończę z Battlefieldem i z RedSeciem, po prostu mi się bardzo dobrze gra. Ludzie się trochę śmiali z tego, że a, a, a kod tego śmieszny, to Black Ops siedem fajny, ale patrząc po statystykach, chociażby teraz też na Twitchu i ogólnie, no to faktycznie Black Ops siedem i Warzone utrzymują swoją, swoją popularność, swoje zaangażowanie, czego nie można powiedzieć o Battlefieldzie. Zainteresowanie Battlefieldem przypomina mi zainteresowanie M W dwa, Modern Warfare dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bodajże, kiedy był ten boom. Nowe Call of Duty, nowy Warzone, nowa era, nowe wszystko, pff, gówno. W sensie, że jakby Modern Warfare dwa to nie był dobry kod. Ładnie wyglądał, trzeba przyznać, że bardzo ładnie wyglądał. Warzone dwa również bardzo ładne, fajna mapa, trzeba przyznać, Al Mazrah, najlepsza mapa jakby historii Warzone'a, ale sam gameplay po prostu nie działał. Mimo że faktycznie starali się z tymi eventami zrobić i ja osobiście uważam, że jeżeli chodzi o Warzone dwa, to najlepsza rzecz, jaka im wyszła, to faktycznie mapa i eventy. Halloweenowy event i tak dalej, to, to było faktycznie fajne, aczkolwiek tutaj coś tam próbują zrobić, zobaczymy, jak im to wyjdzie. No ale tam faktycznie to, to fajnie wyglądało, ale gameplay? No po prostu nie czuliśmy, że to był ten kod, którego chcieliśmy. Tak, niektórym się podobało, tak, niektórym D M Z się podobało, ale finalnie rzecz biorąc zamknęli D M Z. Czemu, moi drodzy, zamknęli D M Z? Bo nikt w to nie grał. To nie tak, że D M Z było zajebiste, popularne, ale i tak zamkniemy. No tak to nie działa. Dlaczego teraz nie ma grabieży? Bo casuale są bardziej popularnym trybem niż, e, grabież. Bo zobaczyli, że faktycznie większość casualowych graczy grało grabież. Wiadomo, bo się odradzasz, bo możesz, wiadomo, bawisz się, jest inny tryb, okej, spoko. Natomiast dodali tryb na luzie. No i okazało się, że po prostu ten tryb na luzie generuje większy traffic, że tak powiem, wśród graczy, niżeli grabież. Więc grabież poszła to o-, odstawkę jako tryb dla casuali, no bo bądźmy szczerzy, s-, tak zwane spoceńcy, tak lepsi gracze nie grają w grabież, grają albo zwykłe berki, albo rankedy. Więc dlatego nie mamy grabieży. S-, Activision bierze pod uwagę swoje statystyki dosyć poważnie, w sensie kod, tak? Dlatego dają nam tryby, które są najczęściej grane mimo wszystko, dlatego też D M Z nie było, dlatego też M W dwa i Warzone dwa miało swój boom i miało swój drastyczny spadek. Dlaczego? Fajny marketing, ładnie to wyglądało na papierku, ale finalnie się okazało, że nie utrzymali retencji. I mamy tą samą historię z Battlefieldem sześć. Ja osobiście, mimo że mi się Battlefield kompletnie nie podoba, no nie mam, sorry, wybaczcie mi, nie mam żadnego zainteresowania Battlefieldem, to jednak tej serii kibicowałem cały czas, bo jest to konkurencja. A konkurencja jest zdrowa, jak widać. Mi się Black Ops siedem bardzo podoba i mi się Warzone aktualnie również bardzo podoba. Mimo że wiadomo, że nie mamy nowej mapy jeszcze na Verdansk, ale zaraz będziemy mieli Blackout, czyli Avalon Blackout Experience, coś nowego, będziemy mieli dużą mapę. Mamy perspektywę na kolejne nowości, które się pojawią w niedalekiej przyszłości i faktycznie teraz wywiązują się z obietnicy. Czy wierzysz w działanie anti-cheata, czy nie, to już nie mój problem osobiście, bo ja wiem, że będą ludzie, którzy na każdym kroku będą widzieć cheaterów. Ja grając w tą grę naprawdę dużo, spotykam cheaterów, ale nie ma ich na tyle dużo, żebym miał, miał powiedzieć, że kurde, mam dosyć tej gry. No nie, no, częściej mnie wyzywają od cheatera, niżeli ja spotykam cheaterów. I to nie tak, że ja jestem najlepszy na świecie, bo nie jestem. Oczywiście, że nie jestem. I to nie tak, że C O D nie ma swoich problemów, bo na przykład problem shadowbanów dalej istnieje. Jest to absurdalne. Tak, to nie jest najlepsza gra, to nie jest idealna gra, absolutnie nie. Ale robią rzeczy lepiej niż robili i na razie jest dobrze i utrzymują retencję. Co widać? Widać, że ludzie są bardziej zainteresowani kodem i nawet casuale są bardziej zainteresowani kodem. Osoby, które w życiu bym nie pomyślał, że będą miały styczności z kodem, tak? Ostatnio do mnie przyjaciel mówi, ej Daniel, kurde, gram w tego Warzone. Ja mówię, co? No, nie chcesz, nie chcesz trochę pograć w tego Warzona? Ja mówię, no pewnie, nie? Ale nigdy bym się po was nie spodziewał, że będziecie grali w Warzone'a. I chłopy grają sobie przynajmniej raz w tygodniu, w niedzielę się spotykają i grają w Warzone'a. No teraz trochę częściej, ale widzę, że oni raz po robocie, wiadomo, tak, bo każdy chodzi do pracy, raz w tygodniu, niedziela osiemnasta, w czwórkę się widzę na kanale i bombią i to jest ich taka, taka tradycja, nie? Grają w Warzone'a. I co ja mam mogę powiedzieć? I, i tutaj niestety bit-, bitwa może... Ja mam nadzieję, że przynajmniej bitwa, bo jakby mam nadzieję, że ta wojna jeszcze się nie skończyła, tak? I mówię to z perspektywy gracza koda. Mam nadzieję, że Battlefield jeszcze nie, nie złożył broni i ma w zanadrzu coś, co może troszeczkę, <coughs> przepraszam ten kaszel, podburzyć troszeczkę mm, tą całą sytuację i sprawić, że Call of Duty jeszcze będzie cały czas tam, mm, uwaga, bo ten Battlefield tam coś szykuje, trzeba patrzeć, trzeba uważać, trzeba, te, trzeba dalej trzymać ten fason. Mam nadzieję, że Call of Duty wyciągnęło wnioski, bo na horyzoncie, na horyzoncie jest Modern Warfare cztery i Warzone trzy, tak? Warzone trzy na pewno się pojawi. Na pewno się pojawi Warzone trzy. Modern Warfare cztery również. Ja osobiście mam nadzieję, że Infinity Ward nie popełni tego samego błędu, co w M W dwa. Infinity Ward to jest studio, które stworzyło nam pierwsze Modern Warfare jeden, dwa, trzy, czyli Call of Duty cztery.
Kody, w których się wielu z nas po prostu zakochało i grało miliony godzin. Później stworzyła M W dwa tysiące dziewiętnaście i M W dwa, jeden z najgorszych kodów według mnie, jeżeli chodzi o Call of Duty, ale dali Warzone'a, więc to zmieniło całą dynamikę. No i M W dwa to była porażka moim zdaniem i oni zdają sobie z tego sprawę, tak? Zdają sobie z tego sprawę, bo słuchajcie, M W trzy, Modern Warfare trzy to było nic innego jak ratowanie sytuacji, tak? Jak po prostu, y, próba odwrócenia tego bałaganu, tak? Później mieliśmy Black Ops sześć i to było spierdzielone kompletnie tylko i wyłącznie pod kątem jakościowym. Jakościowo to leżało, jeżeli chodzi o sam gameplay i pomysł, to, to, to było spoko, ale jakość po prostu leżała i kwiczała. No i Black Ops siedem to również było ratowanie i teraz skupili się na jakości, skupili się na tym, żeby to wszystko podstawy działały. Działają. Więc mam nadzieję, że teraz mamy wyciągnięte wnioski i Modern, i Infinity Ward po prostu stworzy nam dobrego koda w tym roku, bo to będzie gdzieś tam w październiku, w listopadzie tego roku i stworzy nam dobrego Warzone'a, bo mniej więcej mają pomysł, jak zadowolić casualową publikę i jak zadowolić competitive publikę, publikę, która gra częściej, która chce, wiadomo, typów jak rankedy, turnieje, rzeczy, które by się działy, tak? Rzeczy do roboty, tak? Bo naprawdę, no mniej więcej wydaje mi się, że już wybadali teren, nie ma pandemii, nie ma tak, że ludzie chwytają się byle czego, żeby grać. Teraz konsument jest bardziej wymagający, no ale przy tym, no mam wrażenie, że jest potrzebny ten Battlefield, mam wrażenie, że jest potrzebna ta konkurencja. Może nie, może finalnie nie, może finalnie Activision zdecyduje, że koniec, koniec pierdzielenia, dominujemy i robimy dobry produkt, koniec, kropka. A może, może faktycznie będzie potrzebny jakiś Battlefield, czy jakaś gra, która będzie jakby trzymała Activision, czy tam po prostu kody, czy tam studio, które tworzy Call of Duty, że tak powiem, yy, w ryzach i będzie ich tam troszeczkę tą konkurencję straszyła. Więc nic dziwnego. Ja, ja dobrą decyzję podjąłem z tym, że odsunąłem się od Battlefielda wcześniej, zanim jeszcze się wszystko okazało, że się wszystko spieprzyło. E, no ale zobaczymy, jak będzie. Oczywiście ja trzymam kciuki za tą grę, ale zostaję przy kodzie i Warzone, także zapraszam do subskrypcji, bo tutaj znajdziecie ten content. Trzymajcie się i do zobaczenia.